Dzień dobry, panny. Zaczynam od Was, od Waszego znaku zodiaku. E, czytania na wrzesień. Mamy pierwszego września. E, dlatego zaczynam od Was, drogie panny, ponieważ macie urodziny. W związku z tym składam Wam fantastyczne, żebyście mieli cudowne urodziny, fantastyczny czas, bardzo dobry rok do następnych urodzin. Celebrujcie, świętujcie, niech Wam się darzy ze wszystkich stron, z całego, z całego wszechświata właściwie. Więc drogie panny, jeżeli do, dosłuchajcie do końca czytania, bo będziecie mieć prezent urodzinowy, w post, ale nie powiem teraz jaki, tylko powiem na końcu po prognozie na wrzesień. Tak, pamiętajcie, że to jest, są czytania ogólne, w związku z tym weź to, co z Tobą rezonuje, a to, co nie, zostaw i nie zajmuj się tym. Jakie energie będą pannom towarzyszyły? Aha, jeszcze bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje, udostępniania. Bardzo to wzmacnia kanał, także algorytmy YouTube'owe mnie już dostrzegają. Dziękuję serdecznie. To co, panny, gotowe? No to czytanie na wrzesień dla panien dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jak tam pełnia? Och, drogie panny. <laughs> Szaleństwo. No dobrze. Praca, finanse. Czwórka mieczy. A, emocje, uczucia. Osiem kielichów. Nie, trzy kielichy, przepraszam. Trzy kielichy. Wasza postawa i nastawienie. O, dziesiątka buław. Co w związku z tym warto zrobić we wrześniu? Koło fortuny. Mhm. Będzie to dla Was trudne, panny. A co zostawić, czym się nie zajmować? Dziewiątką mieczy. Co nieoczekiwane, prawo niespodzianki. Królowa kielichów. I karta na miesiąc wrzesień dla panien to sąd. Dobrze. Ósemka mieczy w tle. No to, drogie panny, zacznijmy, wiecie co, od, od tego koła fortuny. Co robić, czym się nie zajmować?
Boże, co robić? Nie czym się nie zajmować. Co robić? Panno, ja wiem, że wy panny lubicie mieć wszystko zaplanowane, takie ułożone w tabelkach, z taką, że, żeby wszystko było dobrze przygotowane. Lubicie tak, być przygotowane do pracy, przygotowane do życia, jak sprzątacie, to sprzątacie. Natomiast w kole fortuny karty wam mówią, weź to trochę zostaw, weź to trochę odpuść, <laughs> weź się trochę zdaj na spontaniczność, na kreatywność, na, na to, co los ci przyniesie, na to, nie wszystko da się zaplanować. W życiu, w życiu liczy się też przygoda, kreacja, spontaniczność, pójście na żywioł, czasami właśnie zareagowanie na bodziec, na, na uczucia, na takie rzeczy. I w tym miesiącu, ja widzę nawet już po tym rozkładzie, droga panno, karty cię będą generalnie do tego namawiały. Bo cały miesiąc mamy przy karcie dla was sąd ostateczny. Czyli jakbyś na przykład właśnie, droga panno, zdała się na to, że, że poprawię się, że zdam się trochę na los, niech się to życie samo płynie, niech nie będę tak, nie muszę we wszystkim tak bardzo ingerować, to może się okazać, że to ci się spodoba i to ci wyjdzie na dobre, że dostrzeżesz nowe e, wartości w życiu, albo wartości to niedobre słowo, nową jakość, o, nowe jakości funkcjonowania w codziennym życiu, że możesz dostrzec właśnie jaka kreatywność, spontaniczność, niezaplanowanie czegoś, tylko tak trochę pójście na żywioł, na bodziec, po uczuciach, po emocjach, to y, może Ci się to spodobać. Ale jeżeli oczywiście masz swój wybór i zrobisz jak uważasz, natomiast generalnie dla wszystkich Was panien, ma, e, marzec, Boże, czemu powiedziałam marzec? Wrzesień. Wrzesień będzie takim czasem, e, gdzie spojrzycie na swoje e, życie właśnie przy okazji Waszych urodzin, tak z dystansu, tak się e, będziecie zastanawiać, e, co mi w życiu wyszło, co mi w życiu nie wyszło, e, co jest fajne, co jest mniej fajne.
Co, czego pragnę, czego bym chciała. Taki będzie ten wrzesień dokładnie dla Was, wrzesień podsumowań i w niektórych dziedzinach dojdziecie do wniosku, że jest ok, a w niektórych wiadomo, że nie, że można coś poprawić, polepszyć, i, ale będziecie mieli na to ochotę i chęć, bo Wasze nastawienie będzie pozytywne, to znaczy nawet moglibyście, tak jak to się mówi, góry przenosić, jeżeli będziecie, drogie panny, wiedziały, po co to robicie. I przy karcie sądu wy się właśnie będziecie zastanawiać, po co ja mam to robić? Po co mi to jest potrzebne? Dlaczego e, mam walczyć o coś, czy jeżeli na przykład uznał, uznaję, że to jest dla mnie nieistotne. Zacznę zajmować się rzeczami, zdawać sobie z tego sprawę, co dla mnie jest ważne, co ja chcę, o co ja chcę zawalczyć, co ja chcę z tym zrobić, gdzie, gdzie ja chcę, żeby to mieć. I to jest dobra bardzo postawa. Bo czego nie robić? Mamy dziewiątkę i dziesiątkę. Jeżeli zostawisz to po prostu, nie, nie zrobisz żadnego podsumowania, nie, bo masz twoje prawo, nie musisz tego robić, to będziesz miał trochę mógł, móc skłonność do tego, coś ci się nie uda w tym wrześniu, gdzieś, gdzieś coś, no nie chcę powiedzieć sknocisz, ale nie zawalisz, no słuch, szukam słów, no coś, coś nie wyjdzie. Czasami tak jest, że po prostu coś się nie uda, to będziesz to rozpatrywać, analizować na tysiąc sposobów, a dlaczego, a, a co, czy to on zrobił, a kto mi pomógł, a kto mi nie pomógł, a dlaczego to nie wyszło, a mogłem się lepiej, czy mogłam do tego przygotować, ty głupia, ty głupi, znowu jesteś beznadziejny i, i nie, nie, nie róbcie tak. Znajdźcie w sobie siłę do tego, aby właśnie podsumować sobie ten rok od urodzin do urodzin. Wy to w ogóle, panny, jesteście jeszcze w takim miejscu, że, bo tak piętnastego kończy się rok numerologiczny i e, wasze urodziny właśnie przypadają na te lata, e, ro, lata numerologiczne, więc to jest też naturalny u Was i u wszystkich zresztą moment podsumowania tego roku numerologicznego. Jak będziecie chcieli, to Wam zrobię takie czytanie na nowy rok numerologiczny.
I e, przy tym podsumowaniu e, zgromadź siły, żeby poprawić to, e, co uznasz, że w Twoim życiu należy poprawić. Hmm? To jest ok. Dobra. Praca. Praca i finanse. Czwórka mieczy. W pracy będziecie albo mieli spokojny okres w pracy, bez jakichś takich szaleńczych burzy mózgów, bez jakichś fajerwerków, bez e, trudnych momentów. To po prostu będzie spokojnie sobie płynęło. Jeden scenariusz. Drugi scenariusz, scenariusz, że Wy możecie być spokojni po prostu w pracy i od, robić, e, pracować w zgodzie z tą rutyną, którą masz, więc e, to może być jeszcze taka sytuacja. Dla tych, którzy szukacie pracy, to nie w tym miesiącu się raczej nie uda, ale rozglądajcie się oczywiście. E, Dla wszystkich panien może być taki właśnie spokojny, spokojny, bezfajerwerkowy, bezwybuchowy czas w pracy. Będziecie chciały tak, ale niektóre z Was będą się chciały <laughs> tak trochę przesmyknąć, ale będziecie postępować w zgodzie ze swoją rutyną. Także tutaj spokojny miesiąc w pracy, bym powiedziała. Ci, co szukacie, to, to raczej w październiku. Droga Panno, bo a, to Ty miałaś przez ostatnie dwa miesiące e, takie o błędne te czytania, to e, może <laughs> to, to się trochę Ci się już wyrównuje e, energia. I tutaj jeszcze w pracy właśnie, jeżeli pracujesz na przykład na jakieś umowy zlecenia, kontrakty, to możesz odczuwać pewien niedosyć, że tego nie ma. Albo będzie mniej niż zwykle. Taki będziesz mieć poczucie, droga panno, że w pracy jest taki pewien zastój lub stagnacja. Ale ja tu nie widzę straty pracy ani niczego takiego. I podobnie będzie w finansach. Jeżeli chcesz coś, droga panno, we wrześniu inwestować, napracujesz się jak, jak wół, ten co tutaj niesie te toboły. Napracujesz się, napracujesz się, a los i tak ci Da to, co da. Natomiast efekty jakichś inwestycji finansowych widzę tu marne. Także jeżeli nie musisz niczego kupować, robić drogich wydatków, wiadomo, że jak trzeba kupić auto, to trzeba. To rób to w spokoju. Dobrze to, ale tobie panu akurat na pewno przyjrzy, przyjrzy się, nie zrobisz tego zbyt pochopnie. <coughs> Przepraszam. Więc panny w finansach też możecie poczuć, że albo jest, nie ma tendencji wzrostowej, albo jest odrobina tendencja malejąca, natomiast generalnie nie będziesz ani w strasznych zyskach, wielkich zyskach, ani w strasznych stratach. Ja bym tu widziała finanse, niedobry miesiąc do inwestowania. Jeżeli grasz na giełdzie czy coś takiego robisz, to, to rób to bardzo ostrożnie i naprawdę z taką głęboką tutaj namawiam Cię analizą. Co w świecie romantycznym i związkowym? Pary. No, niektóre panny, uwaga, albo wejdą w romans, albo w ich relacji pojawi się osoba trzecia. Także, drogie panny, yy, oczy naokoło głowy i zastanówcie się w parach, czy, no, żeby przyjrzyjcie się, powiem tak. Ale to jest, może być taki, taka sytuacja. Yy, następny scenariusz jest taki, że być może pojedziecie gdzieś, drogie panny, na wesele albo na jakąś uroczystość rodzinną yy, i tam duża, duża sprawa, duża szansa, że będziecie się dobrze bawić. Że będzie udana impreza rodzinna, czy jakiś obiad rodzinny, czy jakieś spotkanie towarzyskie. Też jeżeli jesteście w parach, to świętujcie to, że jesteście razem. Zróbcie sobie jakiś taki moment, właśnie może ty, panno, na urodziny zaproś swojego partnera, ty zaproś na jakąś fantastyczną kolację, żeby było romantycznie, żeby było cudownie. Powiedz jej, że świetnie się z nią czujesz, z tą osobą, że jest potrzebna, ważna w twoim życiu, o takie tam rzeczy. Tak, żeby dostrzegać w swoich relacjach czas, to, że jesteśmy razem, że jest, że jest nam razem dobrze, że jest nam razem fajnie, że oczywiście mamy takie i takie chwile, ale generalnie dobrze się czujemy w swoim towarzystwie. Okay? Single, singielki.
U Was we wrześniu może w, przy tej, jeżeli, do panów mówię. Drodzy panowie, istnieje szansa, oprócz tego, że będziecie sporo randkować albo pisać z innymi osobami, możecie już być nawet trochę tym potąd, yy, i będziecie mieli ochotę na poznanie kogoś, ale istnieje fantastyczna szansa na to, panowie, że możecie spotkać kobietę, która stanie się dla was ważna. Mówię o miłości. Kobietę do kochania. Jeżeli jeszcze jej nie spotkaliście, to rozglądajcie się we wrześniu, bo żebyście jej nie przeoczyli. I wtedy faktycznie ta karta yy, sądu ostatecznego z tym, to to już jest nowe życie. To już, to by była wtedy partnerka na, e, no, kto wie, nawet i na zawsze. To oczywiście dla części panów, ale, ale y, część z Was, panowie, możecie mieć y, taką sytuację. Bardzo fajnie. Generalnie single, singielki, otworzycie się na to, żeby właśnie się spotykać, randkować, dobrze bawić. To nie o to chodzi, że będziesz się spotykać z pięćdziesięcioma partnerkami, czy kandydatkami, czy kandydatami. Nie, to może być nawet, e, przepraszam, jedna osoba, ale będziecie z nią e, się dobrze czuli w jej towarzystwie i będziecie po prostu chcieli kontynuować wasze spotkania. Także to jest dobra karta na romansowanie, spotykanie się. <coughs> O matko, przepraszam. <coughs> Odnawianie znajomości, odnawianie relacji. <coughs> Boże, poczekajcie. <coughs> O matko. <coughs> Ale się zakrztusiłam, no. Ale wracając do czytania. Dobry, dobry moment na odnawianie relacji, na... No jednak nie. <coughs> Coś mi nie może przez <laughs> słowo przejść przez gardło. Jakiś tam pan nie chce, bo ktoś może nie chce wrócić, bo odnowić relację, oszalała. Nie, to znaczy <clears throat> nie wszyscy, ale ci, którzy będziecie chcieli, to, to zdecydowanie tak. <clears throat> <coughs> Coś jeszcze w tym? Dobry miesiąc na flirtowanie i dobrą zabawę, drogie single, a panowie, panie też y, możecie spotkać kogoś ważnego. Y, jeszcze może się okazać, że dla niektórych z Was pan, pan, panien temat mamy może się pojawić. Ważny temat macierzyństwa może się pojawić, co Was może zaskoczyć. I e, jakaś kobieta może być w tym miesiącu dla Was ważna. Starsza kobieta, która Was kocha. Tu mi się często Królowa Kielichów pokazuje <coughs> jako mama. A jeżeli nie ma, nie macie już mamy fizycznie, to będziecie mieć, będziecie wspominać swoje mamy, to na pewno przy sądzie. Niektórzy możecie się, niektórzy z Was mogą się zastanawiać nad tym, czy co mi rozliczać nawet swoich, swoją mamę z tego, jak, jak co nam dała, yy, jaką miłość nam dała. To chyba wszystko, drogie panny, ale widzę dobry miesiąc przed Wami, tylko bądźcie, naprawdę zróbcie taki sobie prezent urodzinowy i bądźcie bardziej spontaniczne. Nie wszystko da się zaplanować. Ja bym, tutaj wyraźna jest sugestia kart. I uwaga, przechodzimy do Waszego prezentu urodzinowego. Droga panno, e, dla Was specjalnie w u-, prezencie urodzinowym czytanie tak lub nie, odpowiedź tak lub nie. Zadaj sobie dowolne e, pytanie, którą, która, e, no, takie, żeby odpowiedź tak lub nie e, była adekwatna do tego pytania. I ja Ci już powiem tak czy nie. Więc droga panno, tak czy nie? Tak. Na Twoje pytanie karty odpowiadają Ci tak, zdecydowanie tak. E, to, o czym myślisz, ma, ma, jak to się mówi, dwie nogi. E, możesz to osiągnąć, jeżeli było to coś do osiągnięcia, to jak najbardziej. Poczujesz się z tym fantastycznie, że niektóre z panien możecie się poczuć, że złapały Pana Boga za nogi. Jeżeli myślałyście o jakiejś osobie w kontekście romantycznym, to tak, może coś z tego wyjść.
albo zerkacie na kogoś w kontekście romantycznym, to tak, to, to przejdźcie do działań. <laughs> Jeżeli e, macie jakieś, no tych pytań mogło, no nie ma szans, żebym ja tu y, mogła dać jakieś przykłady dla wszystkich, ale odpowiedź dla Ciebie jest zdecydowanie tak. I jeszcze raz wszystkiego cudownych urodzin, drogie panny, życzę Wam wszystkiego dobrego. Dziękuję za wszystko. Ko- y, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, mówcie, że taki kanał istnieje, Zapytaj Tarota. I co? I do, widzimy się w filmiku. Obejrzyj poprzednie moje filmy, jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś. Może Cię zainspirują do czegoś. A ja będę robiła teraz oczywiście czytania dla wszystkich znaków zodiaku. Aha, i jeszcze zobacz ascendent i ważne planety osobiste. Link będzie w opisie filmu. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, napisz maila. I to chyba wszystko. Zrobię na zakończenie roku numerologicznego czytanie na nowy rok numerologiczny. Pozdrawiam, ściskam Was, panny, gorąco, całuję. Pa! Pa!